Legendy, czyli oczywiście figurki zrobione na 3D i dzisiaj omówimy sobie może jakie są te rodzaje mini legend. Cześć widzowie, witam Was Tymon, wiele przygód w kolejnym odcinku i jak na początku mówiłem, dzisiaj będziemy opisywać te mini legendy różne rodzaje. Zaczynajmy! Może najpierw zacznijmy od mini legend, które oczywiście kojarzycie. Na początku chciałbym zacząć od mini legend oryginalnych, zwykłych. Są one zrobione w nietypowy sposób, czyli z drugiej strony nam przypominają Lego, figurki Lego, ale przede wszystkim dlatego, bo są z podobnego materiału, czy coś w tym stylu i przy dodatku mają różne takie części połączające się ze sobą, więc ja bym stwierdził na pierwszy rzut oka, że to jest jakieś podróba Lego, ale ja już wiedziałem, że to są mini legendy i właśnie no tyle można z tym stwierdzić. Mini legendy, czyli takie figurki, zrobią nam każdą pozę, no nie? To tak dla przypomnienia jeszcze powiem. No i możemy zobaczyć. Zobaczcie, są wszystkie kolory mini legend. A tu mamy pokazaną mini legendę czarną, ale jak już zacząłem mówić, to na serio nigdy nie widziałem mini legendy srebrnej. Więc złota jest, ale nie wiem, czy jest srebrna. Aha, ale ja planuję kupić drukarkę 3D i będziemy robić mini legendy i to jest postanowienie noworoczne. No więc teraz może sobie zacznijmy jeszcze od dwóch mini legend, które na stówę kojarzycie. No i jeśli jesteście czasami nawet fanami mini legend, kupujecie nieraz, to może znacie jeszcze trzeci rodzaj. Na początku mikrolegendy, czyli mini legendy, ale właśnie takie figurki mniejsze od mini legend. I będziemy mieli też odcinek z mikrolegendą. Jak otwieramy paczkę. Paczkę z Temu otwieramy. Najlepsze rzeczy kupione na Temu. To będzie jeszcze może w następnym tygodniu. Więc się szykujcie widzowie, bo to będzie ekstra odcinek. Ale jak tak zaczynać od tej mini legendy, no to także wszystkie kolory oprócz srebrnego są oczywiście uważane jako dzieci mini legend, też znane. No i zamiast takich głów jak zwykle mają mini legendy, mają kwadratowe.
Następnie bym się wziął za mini pupile. Mini pupile możemy stwierdzić jako króliki, zwierzęta i tak dalej. Ale mini pupile to właśnie są psy, czyli nie przypominają ani trochę mini legend, ani trochę mikro legend. Są to po prostu psy o różnych kolorach zrobione na 3D. Są z dwóch stron mini pupile są podobne do mikro i mini legend. Dlaczego? Pierwszym powodem jest dlatego, bo są zrobione na 3D, a drugim takim powodem jest, że właśnie są o różnych kolorach, oprócz właśnie srebrnego. No ale złotego mini pupila to też nigdy nie widziałem, ani złotej mikrolegendy. Następnie zacznijmy od mini legend tych nowoczesnych. Jeszcze były w 2024 roku, ale jakoś takie popularne to one nie są, bo kosztują stówkę, więc nie opyla się kupować figurek z 3D za stówkę. Polecam Wam z Temu, ale albo z AliExpress, ale takie z super ocenami, bo te, które mają super oceny, to naprawdę faktycznie są dobre. Ja kupiłem złotą mini legendę z Temu, z właśnie takimi dobrymi opiniami i naprawdę mini legenda świetna, świetna mini legenda. Ale jakby tak zacząć od tych nowych, ja bym je tak nazywał jako przejrzyste, czyli mini legendy dwukolorowe. Jest wandal, jest rubinowy, diamentowy. No zobaczcie, mamy zwykłe kolory, czyli niebieski, czerwony, biały i tak dalej, lub czarny. Ale tutaj mamy już bardziej takie przejrzyste, takie lepsze. Takie jak rubinowy, szmaragdowy i tym podobne. I właśnie te mini legendy mają super akcesoria, super skrzydła i kosztują właśnie stówkę, ale to są najlepsze mini legendy, jakie w ogóle powstały. A teraz pora zacząć od ostatnich naszych dwóch mini legend, które chciałem Wam dzisiaj opisać. Tylko ta ostatnia mini legenda łączy się z wielu tysięcy. No, coś takiego. Więc ja na początku nie wiedziałem, co tam by wymyśleć, ale naprawdę najbrzydszą mini legendą jest właśnie Giga Legenda. Z jakiego powodu? Giga Legenda, jak możemy się spodziewać, była mikrolegenda, to możemy się spodziewać, że jest mniejsza od mini legendy. A właśnie Giga Legenda można stwierdzić, że jest większa od mini legendy. I właśnie to prawda. Giga Legenda jest zrobiona aż z trzech mini legend.
Więc jest najbrzydszą mini legendą. Z tego powodu, że masz trzy brzuchy, trzy ręce, trzy nogi. I totalnie tą postacią nie da się robić prawie żadnej pozy, ani nic w tym stylu, a to też kosztuje 100 zł, bo no w sumie to jest nowość. Ale ja bym to dał za 4 zł, bo naprawdę taki szajs, masakra, po co to kupować. Ale jak się to kupi, to ma się w sumie 3 mini legendy, jak się zmontuje. Odcinek trwa już 6 minut i 50 sekund, a ja miałem wam jeszcze przedstawić ostatnią mini legendę, czyli oczywiście nowe, nowoczesne. Pierwszą jest...
Zróbcie Venoma, zróbcie Spidermana, zróbcie Wolverina!
Tą mini legendą jest właśnie takie Wolverine, Spider-Man i Venom, czyli powstają nam już figurki mini legend z Avengers. Jak wam już przedstawiłem, też może być Czarna Pantera zrobiona z czarnej mini legendy oraz jeszcze może być Hulk zrobiony z zielonej mini legendy. No, jeszcze Hulk nie powstał, ale myślę, że prędzej czy później powstanie w 2025 roku. Więc to będzie tyle z tematu. Ja was, widzowie, żegnam i nie zapomnijcie dać szybciutko łapeczki w górę, subika, komentarzu. Też będzie mi bardzo miło. I też wpadnijcie na mój kanał, bo naprawdę fajne rzeczy tam mamy. Społeczność, super zabawy. I szykujcie się, bo już niedługo mamy oczywiście 5 stycznia mamy budowanie bazy z Lego City, czyli takie normalne miasteczko z Lego, nie? I się nauczymy. 7 stycznia baza X-Mena oraz Czarnej Pantery, co może być naprawdę świetne, więc wpadnijcie. 5-7 stycznia, zapamiętajcie. A żeby być, to jak mówiłem, kliknijcie subika i łapeczkę w górę. Nara!